Siemandero i buongiorno. Niedzielę, chwilę przed ósmą. Chałupy dzisiaj. Welcome to. Za mną w wodzie są rekiny. Tu ich widać. Jest Sławek, opowiadaj. Jak tam?
Jakieś tam perelki.
Perelki? Ale widzę, wypłycenie widzę.
Zawleczek dużo.
Dobra, przywitam się na live'ie. Pierwszy sygnał dziesięć groszy. Pogadaliśmy z Michałem, z Michała żoną. Także pozdro Michał. Michał leci na półwysep do pracy. Działa budowlance tak jak i ja. W kontakcie jesteśmy już na łączach telefonicznych jak coś. Lecę dalej. Przed chwilą był dziabąk, a teraz hajs. dziesięć. Tu widziałem sto groszy. I co? Gdzie jest moje sto groszy? Jest tutaj. Czerwone jak cegła. Git. Chyba kasa. Chyba na pewno sto groszy, ale ładne. To jest ładne sto groszy. Myju, myju. Kurde. Ganz neue. Szok, szok, szok. Następna złotówa. Ta już taka przebarwiona. Ale ładna. Ładniutka, dziewięć pięć rocznik. Super. Chyba będzie ziko. Sygnał na to wskazuje. Chyba w sić. Jak nie, jak tak. Pięknie. Dzisiaj złotówki rządzą. Wyjąłem kapselka przed chwilą. A tu jest sto groszy. A kopałem kapsel. Jest dobrze. Pieniądz. Dwa ziko. Ho, ho, ho. W jednym dołku obok tej złotówy. A nawet nie słyszałem tej dwójki, bo słyszałem śmieci. Git. Jest pięćset groszy na pokładzie. Wydubany. pięćset sygnałów do przodu jestem. Po groszu. Też będzie żyć. Pokaż.
No tak, pracujemy piątunie. Da się. Ale zimna woda. Jest pięćset groszy. Chyba dwieście groszy będzie. Tak to wygląda. Wcześniej kapsel maskował. I go wyjęłem. I teraz sygnał jest na pokładzie. Co to będzie? Jest, patrz. Czerwona dwójeczka. Moja. Pięknie. Koło. I dziesięć groszy. Jest jeszcze jedno ziko. Będzie ładne. To jest fajny strzał. Kapsel Desperados. I dwieście groszy. Super. Irek przyszedł na bajerę, a ja mam ziko. pięćdziesiąt. Sławek się zawija. Daj ci przytrzymam wykrywacz albo sito. Sito. I pokażę, co tu ma nakoszone. Pięć garści bilonu pewnie ma. Uhuhu, piąteczka widzę nowa. Koraliki.
Przy okazji było
Tu masz pięć, sześć.
A jest.
O człowieku.
Większe sito weź.
No ponton by się przydało to zładować. No panie. Aż tak.
Mało się, ja pier...
Ty no patrz, to ma piątek.
To byście nazbierali.
Czekaj, obrócię ci to. O tak. Patrz, piątki. Pięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście. Ze dwie dychy masz ponad tutaj.
Dopiero początek.
To jest jedna kieszeń. Także mega, mega, panie. O kurde. Wykrywacz wam zrobił. Także Sławek policzy i da cenę, ale mówię, koło dwóch dych tu widzę.
Po dwóch tonach monet jest piękny kolczyk. Ale czy sreberko to nie wiem. Taki wiesz?
No jest.
Jest. Może być sreberko, ale poleżało. Z kamieniem. Albo i plastikiem. Ale jest. Na odchodne jeszcze pięćdziesiątka. Chyba sto groszy jeszcze będzie tutaj. Tak się zapowiada. Jest. <laughs> Złotóweczka. Tada. Sup. Super mega. Następna złotówa. Dzisiaj rządzą. Jedna za drugą wpadają. A ja idę na brzeg. Żyletka tu leży. W wodzie. Dwa złote chyba. Chyba musi być dwa złote. Pięknie. Myju, myju sprzęt. Jak coś. I do podsumowania. Co tam? <laughs> Myju, myju robię. Tak. Pranie brudnych pieniędzy tak zwane. Pyk. Pyk. Wejdzie to do sita. Wejdź. Podkarpackie sito mam pojemne. Jeszcze tu. Gdzieś tu coś jest. No.
Kurde.
Ładnie, co?
Dobra.
Dalej, dalej. Dalej, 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 tu jest.
O, to, to lepiej nie pytaj.
Pierwszy raz w wodzie, tak?
Pierwszy raz w wodzie.
Jest sto groszy. Ale na to jakieś piwo będzie, na pół.
Do Kenigera.
A to nawet nie jest, zobacz, kal kalesoniak, ale nie aluminiowy.
Jakiś duży kalesony myślałem, że...
Także pierwszy raz z cruiserem. Duży gdzie ma srebro?
Nie mam.
Duży ma płetwę.
A meliniowy tylko medal.
Tak, i Bozia. Mustafowa Bozia. Pozdro Mustafa. trzy, cztery, mówisz pięć złotych, tak?
sześć osiemdziesiąt trzy.
sześć osiemdziesiąt trzy i budowa taka. No to ma chęć żyć, nie? Tylko nie wiadomo, czy to jest na baterię.
Jo.
Tak.
Kukła nie jest, nie? No to...
Jednego C C C P.
O, to nie jest srebro? Nie, ale ładne. C C C P. Chociaż ciężkie to jest, panie.
Ja no to jaki metal jest.
Ruskie mieli srebro? Nie wiem nawet. To duży.
Gdzie ruskie srebro?
sześć, Ilek? Ilek, ilek?
osiem czterdzieści.
osiem czterdzieści.
O, teraz to kolejny.
I teraz tutaj.
Ojej.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiem, dwa, kurde, ile? Ponad dwadzieścia?
Nie, nie wiem, gdzie on łaził.
Tu mam ze dwa złote. Dobra, liczymy od nowa. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Ja mam dwadzieścia pięć ponad złotych.
No.
To Sławek też tam ładnie pokosił, nie? dwadzieścia pięć ziko i gdzie ten kolczyk srebrny był? Gdzieś go przysiałem. Patrz, zgubiłem kolca.
O kur...
Tak jak szybko znalazłeś, tak...
A jest tutaj, jest.
O, jest.
Chyba z kawałkiem ucha, nie? Trzeba będzie dać do D N A do badania.
Tak.
Ucho się odlepiło i taki guzik.
Znajdzie ci
Także tak to wygląda.
Masz. O!
Niedzielne połowy. O, jest połów.
Ale szkodliwy jest teraz już nie tak.
Tak. Pozdrawiamy.
Trzy.
Chałup, nie? Welcome to.
Chałupy.
I co, w tygodniu dopiero chyba gdzieś coś. Może. Do zobaczyska.